Witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym Wam zaprezentować, jak anulować y, szumy i niepotrzebne jakieś dźwięki w mikrofonie. Więc tak, zaczynamy. Y, trzeba pobrać y, cable input, czyli wpisujemy sobie w Google cable input. Wchodzimy w ten link. Tutaj. A dobra, wam to usunę. Wchodzicie w dół. Mm, dół, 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 dół. Nie, trochę wyżej. O, i macie install V B, no, V B cable Virtual Audio Device. No i klikacie, pobieracie. Mhm, dobra. No i jeżeli pobraliśmy, to drugim programem będzie Reaper. Pobieramy po prostu tutaj. On jest płatny. Możecie go skrakować łatwo, albo po prostu zapłacić za niego. No i pobieracie, tak? Tutaj jest wersja pięć dwadzieścia pięć, ja też mam pięć dwadzieścia pięć. Kiedy pobraliśmy już ten, yy, no, cable input, będę tak na, na niego nazywać, to przenosimy albo wyklejemy. Najlepiej przenieść na jakiś folder, kiedy już zrobiliście. Jeżeli macie sześćdziesiąt, no, sześćdziesiąt cztero bitowy, to klikacie urucham jako administrator. Jeżeli macie, jeżeli macie trzydziestodwubitowy, klikacie urucham jako administrator. Pamiętajcie o tym, bo to jest dosyć ważne. Jeżeli zainstalowaliście to, to instalacja jest bardzo łatwa. Jeżeli już zainstalowaliście, resetujecie komputer. Możecie przy okazji też zainstalować ten program. Później resetujecie komputer, tak? Pamiętajcie o tym. No. Kiedy zrobiliśmy to, wchodzimy. O, i jeszcze przypomnę, że to działa na wszystkich po prostu programach, ten, że wam nie będzie szumić od stream, znaczy od O B S-a, yy, czy do T S-a, TeamSpeak trzy, bo no, to, Options, no. Yy, drugą opcję sobie tu wyłączę. Dobra. Drugą, yy, drugim krokiem jest yy, po prostu stworzenie tracka, tutaj insert new track. Kiedy zrobiliście to, pamiętajcie, E, jak wam zaprezentować to? Um, no. Kiedy macie to, klikacie to kółeczko, albo tutaj. Ja mam teraz dwa. Nie wiem, jak to wam... Nie chcę własnego usuwać. Mm, dobra, kiedy klikacie, to później klikacie to taki głośnik. On musi być na on, pamiętajcie.
Na on, pamiętajcie.
Nie, albo na auto.
Albo na auto.
Yy, no, kiedy będzie na auto albo na on, to klikacie in, in P X. Yy, no i wpisujecie R A. Wtedy dodajecie tak. To, R A Gate. Tutaj klikacie. I klikacie znowu add i wpisuje, yy, klikacie R A Fir. No. I co zrobić? I tutaj, jeżeli jest, jeżeli macie R A Fir, klikacie subtract. Teraz tak. Ważna jest y, jedna opcja. Macie taki suwak. No tutaj teraz wam nie zaprezentuję. Ale ogólnie. Będzie wam takie, nie wiem... Hmm, po prostu no takie jakby wykres, tak? Będzie tak skakać. O tak właśnie, jak ja mam teraz myszką. No i wtedy, jeżeli będzie wam ten, tutaj pamiętajcie o tak, ustawieniu. Kiedy macie te, po prostu ten wykres, który skacze, no to mm, no to wtedy klikacie tutaj, ten ptaszek, znaczy no, musicie ten zaznaczyć i wtedy nic nie mówicie, nic. To wam wtedy wygłusza, od, znaczy odszumia i wtedy, kiedy już jesteście cicho, klikacie i jest gotowy. Wtedy klikacie yy, ReaGate. Tak samo jest tutaj, będzie wtedy, jest, musicie być cicho. On tutaj ten zielony tak jakby, nie wiem, wykres też zachodzi w dół. Yy, no i tutaj macie ten suwak i sobie zaznaczacie, tak? No, czyli w przypadku tak, o. Coś takiego, nie? Mm, ja sobie usunę, bo mi to nie jest potrzebne. W sumie to chyba tyle. Chyba że chcecie inne pluginy sobie zainstalować, bo to są, pamiętajcie, pluginy. Ale to są po prostu do odszumiania, tak, mikrofonu. Chcę jeszcze dodać, że żeby nie było hejtów czy coś, że ten ReaGate jest yy, tak jakby do klawiszy też możecie, jeżeli macie głośną klawiaturę, to też możecie tak sobie, yy, no nie wiem, po prostu ustawić, nie? Że po prostu klikacie i sprawdzacie, nie? Sobie, jeżeli kliknę, o, tu nie słychać. Nie mam głośnej klawiatury, chyba że było słychać.
No, więc no, tak to wygląda. Tutaj macie właśnie ten wykres. Pamiętajcie o subtract, żeby ustawieniu i o tym, co mówię. A i dlaczego nagrywam yy, jakiś poradnik? Dlatego, bo yy, co nagrywali, to były stare wersje i powiem, a ja też tam miałem błąd z tym, nie? Że nie wiedziałem, gdzie ten głośniczek i mi to nie działało, ten niebieski. Nie wiem, co to jest. Master, master. No. Więc tu macie ten głośniczek i tam powinno wam działać. Dobra, i jeszcze krótko mówiąc, jak wchodzicie na TeamSpeaka, tutaj wam yy, macie ustawienia, opcje, albo macie op po angielsku to chyba wiecie, i gdzie wejść. Options i wtedy mikrofon, przechwytywanie i macie kable in, input, musicie ustawić. Bo jeżeli ustawicie swój mikrofon, to będą szumy, nie? No tak samo na streamie jest. Musicie ustawienia i wtedy kable input. To jest, no. No i chyba tyle. Dziękuję za oglądanie. Cześć.